Urlop tacierzyński, czyli część urlopu macierzyńskiego, z którego może skorzystać tata, to korzyści dla całej rodziny. Nadal jednak wielu mężczyzn nie korzysta z tego przywileju, głównie ze względu na ciągle powszechne stereotypy.
Stereotypowo myśląc, to mężczyzna ma zarabiać, kobieta ma zostać w domu i opiekować się dzieckiem. No to nie jest takie fajne myślenie, dlatego że jeśli mężczyzna wykorzysta część urlopu, zostanie z dzieckiem, to nawiąże z nim lepszą więź, łatwiej wskoczy w rolę rodzica. Natomiast mama, która będzie odciążona, będzie mogła lepiej się spełniać zawodowo. To jest taka równowaga między życiem zawodowym, prawda, a, a życiem prywatnym, bardzo zdrowa równowaga. Bo tak naprawdę nieważne, czy jest się mamą, czy tatą, jesteśmy wszyscy ludźmi i spędzają czas ze swoim dzieckiem. Mamy ten taki niesamowity czas, kiedy możemy pierwsze jego dni obserwować, jak on się ślicznie rozwija, najpiękniejsze lata. No i przede wszystkim możemy się też dużo dowiedzieć o sobie, nauczyć się odpowiedzialności, odporności na stres, pozytywnego myślenia. Nam samym to dużo daje.
Opieka nad dzieckiem wymaga wielu umiejętności. Czy tata jest w stanie sprostać nowym zadaniom?
Rola ojca jest bardzo ważna, równie ważna jak rola mamy. Umiejętność opieki nad niemowlęciem, potem dzieckiem, jest, jak sama nazwa wskazuje, umiejętnością, a więc nie czymś wrodzonym. E, kobiety z racji przypisywanej im roli społecznej uczą się tej e, umiejętności od najmłodszych lat. Dodatkowo ich babcie, mamy, mamy chętnie dzielą się z kobietami swoim własnym życiowym doświadczeniem i to daje przewagę e, kobietom.
W okresie ciąży matka przez dziewięć miesięcy buduje swoją więź z dzieckiem, dlatego ojcu może być trudniej.
Znaczy po pierwsze jednak trochę, coraz więcej jest takich tatusiów, którzy nawiązują kontakt z dzieckiem jeszcze wtedy, kiedy mama jest w ciąży i rozmawiają z rosnącym brzuchem mamy. Po drugie, rzeczywiście jest im troszeczkę trudniej Jakby zrozumieć to, co dziecko komunikuje. Natomiast e, sami jako mężczyźni wnoszą do życia dziecka trochę inne elementy niż mama. Bardzo często, o ile mama tylko na to pozwoli, e, są bardziej atrakcyjną osobą w życiu dziecka, bo tatuś jest najczęściej taką osobą, która pokazuje świat, która opowiada, która się bawi, która pokazuje, która eksperymentuje razem z dzieckiem, która się pobawi klockami. A mama wykonująca takie obowiązki, bo jednak do tego też została wdrożona, taka jest jej rola społeczna, prawda, czyli gotowanie, sprzątanie i tak dalej. Czasami ma mniej po prostu czasu na to, żeby w taki sposób się z dzieckiem bawić. Natomiast zdecydowanie lepiej mamy rozumieją dziecko, odczytują jego emocje i z tym tato może mieć trochę problem, ale to są umiejętności. Umiejętności komunikowania się z dzieckiem i właściwego odczytywania jego emocji, jego potrzeb są, to są umiejętności. Jak sama nazwa wskazuje, tego można się nauczyć. Także zarówno tata, jak i mama mogą być wspaniałymi rodzicami otwierającymi yy, dziecku okno na świat i mogą też być restrykcyjnymi i ograniczającymi. Także tutaj jakby między płciami specjalnych różnic nie ma.